Witajcie, ja jestem Gawwik, a to jest Gothic Multiplayer. Serwer, sami widzicie, Wyspa RP. W sumie to ja nie biorę udziału tutaj w bitwie, ponieważ jest to właśnie serwer Wyspa RP. Chociaż serwer poczynił bardzo dobre, że tak powiem, postępy. O. Ty, ale jak on mnie zaatakuje, to zginie, nie wraca. Oj, tu mamy, proszę, bitwa. Bitwa na całego. O, magowie też zasuwają. No nie chcę się tutaj też troszeczkę jakby odcinać. O, jakiś szlachcic. I orkowi najemnicy. A to zdrajcy, oni też. Chyba niestety przerżniemy. Chyba niestety przerżniemy, tak na tej kamerze. Później powiem, dlaczego nagrywam akurat z tego serwera, w jakich okolicznościach i tak dalej. Ale po prostu na razie po prostu nie chcę sobie tutaj zawracać tym głowy, ponieważ jest za duży hałas. No wiem, ja to zawsze jakąś wymówkę znajdę. Bo nie wiem, czy większość z was na pewno pamięta, bo ja mówiłem, że wyspa, ja na wyspie nie będę grał. To było chyba po drugim odcinku, no ale to wyszło jak wyszło. Serwer poczynił bardzo duże postępy. Nie ma tych denerwujących ludzi, którzy mnie denerwowali, jest sporo nowej ekipy, a trochę i starych znajomych z innych serwerów, więc no jest dobrze. Atmosfera jest na pewno dobra. Drugie natarcie. Kuźwa, w sumie to naprawdę mogliby najemnicy i orkowie przerżnąć. Dlaczego mogliby sobie przerżnąć? Ty, ale mnie nie atakować! Nie no, chyba wiedzą, że ja nagrywam. O, wiecie co? Okradnę. Jestem hieną cmentarną i po prostu okradłem martwego. <laughs> O, a to jest co? Grames. Miasto nasze. Nie, Nie, jak to miasto? Tu jest jeszcze jeden strażnik. Błahahaha. Ura. O, tu jest jakiś jeszcze rekrut albo coś. Nie, ja się tak nie zgadzam. Nie, ja się tak nie zgadzam.
Spadać! Ja tu jestem od nagrywania. No dobra, zwycięzcy pokazać swoje twarze. Zwycięstwo. <laughs> Czekajcie na mnie. O, jeszcze jeden biegnie. Proszę. Tak oto się zachowuje prawdziwy Polak. Wygrywa i chla. <laughs> Jerwy, za późno. O, pójdziemy sobie za tymi ciulami. Nie, ja się po prostu tak kuźwa nie bawię. Prawidłowa reakcja, Iorweth. Nie. Strażniku! Walczysz o miasto! Strażniku, walcz! Walcz! Nie, nie, nie! Kurwa, nie! Nie! No nie! Kuźwa, what the fuck? Jak mogli nie obronić miasta, no? O, jest strażnik. Nie wiem, czy on był, czy nie, ale atakuj. Aport. Tak, atakuj. Strzelaj, strzelaj. Z twarzą Bezia. Odbijesz na pewno sam całe miasto. Ale frajer. <laughs> Nie, no dobrze, to jest... Wiem, ja sam się tak bawiłem. Żałuję, że odwalili mi trochę... O. Ty, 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 ty. Ja nie walczę. Ja nie żyję. <laughs> A mnie tu nie ma. <laughs> O, uciekła. Nie. Oj, ten też? Co, oni się już gdzieś... Raz, dwa... Pod gospodę? No to do gospody. O. Do gospody. Tu są chyba wszystkie trupy, tak? O, dzień dobry. Zobaczcie sobie na orkowe skurwy... Znaczy nowych orkowych panów. <laughs> O, i magowie. Ej! On ma moją twarz! Nie, podobną. O, Xardas. I co teraz?
O. Uśmiecha się do widzów. To teraz proponuję zrobić pochlaj party. No dobrze. No i zobaczymy. W sumie fajnie, jakbym to wrzucił, ale to będzie trochę krótki ten materiał. Taka niby miała być bitwa. O, orku nawet tańczy. Wow, ork tańczy. Dziwne, ork tańczy ze strażnikiem. A ten co? O, kamerzysto. Nagraj to. <laughs> Bardzo śmieszne. Co on robi? O, i następny. Co oni się tak pod kamerę wpierdzielają wszyscy? <laughs> Każdy chce być sławny na YouTube. <laughs> Powiem tak. Kurde, mógłby ten orkowy... Ej, o, 5 minut mogę poczekać, bo ja jestem umówiony. O, słynny najemnik robi z siebie idiotę. Dobra, zwracam honor za tego... Ej, on ma moją twarz. Co on myśli? <laughs> Wiem, co zrobię. Oni niech się tutaj tłuką do kamery, a kamera ucieka. <laughs> Za mną kto chce w bitwie. O! O, nie kur... Dzień dobry. Zobaczymy, zrobimy... O, ten se ćwiczy. Ten... Dzień dobry. <laughs> A fajnie to. Niech idą na pole. Druga wojna. Wojna, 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 wojna. Ja nie walczę. Nie!
Nie, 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 nie. Nie ma takiej opcji, że w ogóle się coś... Nie ma takiej opcji, kurde. O, tak. Zbawca. O, ty, prowadź mnie. Nie, nie rób się kretyna przed kamerą. Prowadź na bitwę. Tam bitwa. No what? Nie. O, na bitwę, na bitwę. Ty, ty, ty. Na bitwę! Dobrze, mam gdzieś, gdzie będzie stało miasto. A ty... O, dobra, dobra, idziemy. Idziemy na bitwę. Od razu lepiej, jak jest widno i jasno. O, statek. <laughs> A, i korzystając z okazji, dlaczego nagrywam z Wyspa RP? Już tłumaczę dlaczego. Ponieważ, jak już mówiłem wcześniej, serwer po duże postępy, dużo dobrego zrobił, a każdy zasługuje, żeby dostać różne. Ja pamiętam jeszcze tam przed przejściem na Gothic Multiplayer akcesory, jak to było z tym serwerem. Nie zrobił dla mnie dobrego wrażenia. Znaczy, początkowe wrażenie było dobre, tylko po prostu powiem tak, nazwę rzecz po imieniu, zjebani ludzie mieli najważniejsze te funkcje i to nie było dobre. O, jest tutaj. Obóz Armii Królewskiej. Bła, ha, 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 ha. E, he, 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 he. A teraz idziemy zobaczyć na tamto skrzydło. O kuźwa orków. Nie, magowie mają wracać tam. Powiem tak, spierdalać. Spierdalać, kurwa. Ła, spierdalać, kurwa, spierdalać, kurwa. Ty tam. O, to będzie dobre. Magowie z tyłu. Wow, to będzie po prostu nie, to będzie epickie, ja to muszę nagrać. A, ja to nagrywam. Nie, nie wiatrak. Bitwę. O tak. Policzymy sobie. Nie ruszać się. Raz, dwa. Jeden debil. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Około 10. Jeśli się machnąłem w liczeniu, to przepraszam. Ty się decyduj, ty idziesz tam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Około 9, 10. Dajcie nam magów. Oddawać magów. Magowie wody mają być bezstronicznie. Nie walczy. Właśnie, ja nie walczę.
Ej! Zostawić mnie! 10 na 8. Nie! Nie, kurwa! Ja jestem z wami. Ej! Odejdź. Jaki zjeb! Ja pierdolę, co za idioci. Gawwik, ja pierdolę, no. Tak. <laughs> O nie, po prostu. Poczekajcie, muszę się napić. No nie. Beliarze, żadne beliarze. Kameruj, ok. To właśnie... Zwróciliście mi uwagę. Zwróciliście mi uwagę, że czasami mówię to, co piszę. No nie, nie mówcie, że teraz ja mam Skype'a robić. O, jestem za, jestem za. Lubię go. Robić przed kamerą. Dobra, już oddalamy się. <laughs> Ej, nas jest 8. No i dobrze. Za Adanosa. No, fajne ma te mitki i emontki. Dobra, mogę już do nich wrócić, bo ja jestem po stronie miasta, ale... Gwiazda, kurwa. <laughs> Dzień dobry. No nie. Oni chyba są jacyś nienormalni. Nie no, po prostu zaraz... <laughs> Chyba zaraz cofnę to, co powiedziałem. <laughs> O matko, jakiego ja mam po prostu zaciesza, no. Prawie tak samo jest to zabawne jak w sytuacji, w której wchodzę na serwa sobie. Pamiętam, była taka sytuacja na enklawie. I tak, i była taka sytuacja na enklawie, wchodzę sobie, zrobiłem ZW i oni się kłócili, czy ja to ja. Po prostu, czy ja to ja, czy podszywka. O, jest jeden mag wody, tak do nich. Idzie z poselstwem, czy jak? O, magów im oddają, bardzo dobrze. Bub, bub, but, Polatok. No. Długo jeszcze, właśnie, ja jestem umówiony. Macie jeszcze 3 minuty, bo ja idę na Oren.
Wy macie jeszcze 3 minuty później. <laughs> Nie no, kurde, umówiłem się i nie pasowałoby się spóźnić. Sasasin. Pierwsze co to sprawdzam nowicjusz ognia. Dobra. Dobra. Walczymy bez zamrażania. Nie no, jakiego zamrażania? Nie. No nie, zaraz naprawdę wyjdę z tego. Wyjdę i nie dam jeszcze tego, bo <laughs> mnie już szlag trafia. <laughs> Ja się chowam. Kurde, nie będę się chował u najemników, no. Ale przewóz. Orków nie lubię. A ci mnie atakują, kuźwa, ale to jest po prostu... O, tak. Kuźwa, czemu ja nie mogę wziąć w tym udziału? Dobra, ja po prostu dam cięcie. Jak się zacznie bitwa, to was po prostu wpuszczę. Bo po prostu... Nie, ile ten odcinek... O tak! Walka, walka, Saigon, zajebisty Saigon. Zabić elitę, zabić elitę, zabić go, zabić go, zabić go. Ja daleko, ja nie chcę oberwać, tak, zamrozić go. Gryzę orka. Da, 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 da. Dobra, nie będę się napierdzielał. O, tu jest walka żółwi. Nie, magowie już przysieczeni. Tak, walka na farmie Jonara. Ole, napierdzielanka. Nie, strażnik padł. Nie, nie, kuźwa, nie, kurwa nie. Nie, jeszcze kogoś się odezwał u mnie, to u mnie. Nie, co za cepy, nie. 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 A ten co? What the fuck? Do niewoli, magu, uciekaj, uciekaj! Wow, ale ich się rzuciło. Spierdalaj, nowicjuszu, biegnij! Ej, nie, nie zabijajcie go! Ej! No ja pierdzielę, no... No ja po prostu nie.
O, ci sobie padli. Nie, najemnicy! Ja nie chcę żyć pod okupacją. O nie, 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 kurwa, było trzech panów i byście... W sumie fajne wydarzenie. Tak, mam filmik już oczywiście PW, tylko teraz to, czego nie lubię. Mam. Chyba już będę kończył powoli. Powiem tak, nie jest to może najlepszej jakości, bo to było chaotycznie. Dosłownie się o tej bitwie dowiedziałem 10 minut wcześniej. 10 minut wcześniej dowiedziałem się, że ma coś takiego być i takie chaotyczne to troszeczkę wyszło. Więc tak, jest to takie chaotyczne i to bardzo chaotyczne. Na tym serwerze na pewno będę grał. Grałem już jako Nordmarczyk, ale zrobili bandytów. Więc to tak wyjdzie. Mam Skype'a, oczywiście, że tak. Tak, mam. Jeszcze teraz takie kilka ostatnich ustawień. No dobra, ja nie będę już tutaj chyba za bardzo gadał. Serwer postąpił duże postępy. Później sobie zapiszę tego Skype'a, jak nie zapomnę. Albo teraz nie podam, bo nagrywam. Więc tak, serwer postąpił duże. Mam nadzieję, że jakoś się uda i jeszcze się wstawię, nie będę musiał robić CK tutaj na serwerze. I mówię, serwer zrobił duże postępy na lepsze. Zapraszam was ponownie na niego, chociaż <laughs> wiem wcześniej, co mówiłem. I co, dużo znajomych, na przykład no Kasię znam jeszcze z historii chyba. No, więc nie będę za bardzo tutaj już gadał. Piszcie komentarze, subskrybujcie. No i dzisiaj postaram się wstawić filmik. No i na zakończenie wino. Będę żył pod okupacją kurwa orków. Niedobrze kurwa się dzieje, niedobrze. No dobra, trzymajcie się, cześć!